Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Na sam początek wielka prośba o łapki w górę i subskrypcję. Taka forma współpracy z Wami bardzo pomaga nam się rozwijać. Konto na eWinner. Jeśli chcecie grać z nami, jest Wam niezbędne. Tylko i wyłącznie na eWinner będą pojawiać się dokładnie te same propozycje, które my Wam tutaj podajemy. Dodatkowo możecie złapać się na takie fajne promocje jak chociażby ta wczorajsza, kiedy mogliście zagrać typy bez ryzyka, w których w przypadku niepowodzenia bukmacher odda Wam kasę. Wczoraj odnotowaliśmy drugi plus z rzędu i mamy nadzieję, że jest to początek kolejnej zielonej passy. Dziś mamy nadzieję, że ustrzelimy hat-tricka. Gramy w eWinner, polskim legalnym bukmacherze, który zwraca kasę za pierwszy zakład, jeśli tylko założycie konto z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i oprócz tego wpiszecie kod promocyjny 190VIP, tak jak na załączonym obrazku. Dodatkowo macie podwojenie drugiego i trzeciego depozytu do 500 zł, więc trzy fajne bonusy na start. Obrót bonusami sześciokrotnie kurs 2,50 i mogą to być kupony AKO. Zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod filmem. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 25 zł w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładną ilość rund w meczu pomiędzy Team Liquid a Evil Geniuses. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do 22, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. Wczoraj było 50 rund i mamy jedną osobę, która trafiła idealnie i była w tym najszybsza. Jest to gracz o niku michu482@gmail.com. 25 zł trafi na jego konto bonusowe w ciągu kilku najbliższych dni. Gratulacje. Lecimy tym razem ze spotkaniem Cyberbet Cup, gdzie zmierzy się Navi Juniors z Hard Legion. Zdecydowanie wyżej notowana jest rosyjska formacja i nic w tym dziwnego, bowiem juniorzy Navi ze średnią wieku 19 lat mogą mieć problemy chociażby z koncentracją, zachowaniem zimnej krwi w trudnych sytuacjach. Ponadto młoda formacja gra stosunkowo rzadko i może brakować ogrania, które przeciwnik posiada. Hard Legion brali udział w wielu turniejach i wydają się ekipą mocniejszą. Chcieliśmy początkowo zagrać tutaj 2-0, ale pójdziemy w bezpieczniejszą opcję i wybierzemy wygraną minimum 5 rundami w całym meczu. Dorzucamy do zakładu minimum 32 fragi Krado, który w ostatnim czasie wyrasta na lidera rosyjskiej formacji, jeśli chodzi o fragowanie. W ostatnim meczu z Hapaleno skillowo wyglądał potężnie, kilka akcji i zabicie tzw. one-tapami były bardzo widowiskowe. W ostatnim okresie bardzo mocno ciągnie ten wózek i tak też powinno być dzisiaj. Tę propozycję znajdziecie tylko i wyłącznie w eWinner. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Nasz pojedynek z ekipą Obstawiamy trwa. Dzisiaj mamy nadzieję na trzeci plus z rzędu. Dzięki za to, że byliście tu z nami. Do zobaczenia.